Słuchajcie, dzisiaj prosty temat, kiedy kamera jest za blisko. Jedną z najważniejszych zasad w filmie dokumentalnych, zasad moralnych, jest ta, żeby nie krzywdzić bohatera. Często jest tak, że twórca filmowy chce, żeby jego film był jak najlepszy. Pytanie jednak, czy należy dążyć do tego za wszelką cenę.
Film dokumentalny to jest film, za którym zawsze stoi żywy człowiek. Żywe, prawdziwe życie. Ponieważ kilka razy zdarzyło mi się, że było niebezpieczeństwo, bardzo wyraźne niebezpieczeństwo, że zaszkodzę komuś, robiąc, używając go, czy robiąc o nim film, po prostu zrozumiałem, że nie chcę ponosić za to odpowiedzialności.
Krzysztof Kieślowski, wybitny polski reżyser, w wielu wywiadach wielokrotnie podkreślał, że film z punktu widzenia Nocnego Portiera był dla niego filmem przełomowym. Filmem, po premierze którego zdecydował się, że rzuca dokument na rzecz filmu fabularnego. Po tym filmie zredefiniował myślenie o moralności, etyce w filmie dokumentalnym. Film pokazywał głównego bohatera, portiera, jako fanatycznego strażnika porządku i władzy. Mimo tego, że Kieślowski nie dokonał żadnej manipulacji, to sposób ekspozycji i montażu sprawił, że człowiek został ośmieszony i napiętnowany.
I zrobić taki, proszę pana, szubienicę, taki sąd zrobić i dać mu tę karę śmierci, powiesić go po prostu publicznie. Dziesiątki, setki ludzi by zobaczyli. Ja bym to w ogóle, wie pan, to bym wolał zniszczyć to.
A wy jak myślicie, czy istnieje obiektywny dokument i czy sztuka może krzywdzić ludzi?